Siema, chłopie. Tutaj Ernest Mazur i ja, Kacper.
Siema.
Jedziemy dzwonić pod, pod, pod drzwi i będziemy uciekać.
Jakby co, na YouTubie nazywam się Jedi Master. Na razie nie mam żadnych filmików, bo nie mam czasu, ale już niedługo będę.
A tutaj kościół.
Tam, gdzie służymy,
Kurde. O kurwa, nie mów nikomu, kurwa. O ja. No. No i tutaj jest ten blok, który będziemy dzwonić i będziemy uciekać. Tutaj jeden nasz kolega yy, mieszka, który na, nas, my, my jego nie lubimy. I dlatego my, my tutaj będziemy dzwonić.
jest obrzydliwy.
Nazywa się Matuszak, chyba wiecie.
Bartłomiej Matuszak, znajdźcie go na fejsie.
O, a. Yy, patrzcie, jaki blok, kurwa. Jedziemy, kurwa, denerwować chujów. Dobra, Ernest, ty dzwonisz, a my uciekamy później, okej?
Pod jaki numer?
No pod piętnaście.
A, okej. To dobrze.
I będziemy spierdalać. Kurwa. Zapraszajcie mnie na Facebooku, nazywam się Kacper Wojewoda.
Ja, Ernest Mazur. Są ludzie.
Dobry, Ernest. Bohaterem będziesz, idziesz. No idź. No idź, chłopie. Uciekamy już, uciekamy. No. Widzieliście chyba, jak my, jak Ernest Mazur pobiegł i zadzwonił. No. Ale Ernest, nie idziemy.
Nie wiem.
O, chyba ją. O. Ożywia, kurde. Rowerek.
Chciałbym energetyka.
Ja pierdolę, ja też. O. Patrz, siodełko.
Będziemy sobie pod... Będziemy cegły wyrzucać.
Jesteśmy normalny. Dobrze się czujesz, Ernest?
Jak tam?
Dobrze, ciężkie jak widzę.
Kurde, kurwa, kurwa, pięć kilo może ważyć. Różne.
Hmm.
Albo chodź, może znajdziemy na tuszaka. Piszcie w komentarzach, jaki tam, jak ten mój film był. Fajny czy nie fajny. Ile...
Lajkujcie go i subskrybujcie kanał.
O. Jedziemy teraz, tak?
Siema. Nie wiem.
Chodzę to C P N. Zrobimy kurde napad. Chodź tędy, kurwa, chodź. No, jesteśmy tak jak, tak jakby w naszym bazie, kiedy jakiś ktoś goniłby nas.
Pod ziemią. Jesteśmy pod ziemią.
Ja pierdolę, patrz, jaki sklep jest. Zamknięty. Do sklepu, ja pierdolę.
Ja chyba do domu pójdę.
Czemu?
Głowa mnie boli.
Co?
Głowa mnie boli.
Czemu boli ci głowa?
Nie wiem, z głowy.
Przejdzie ci, Ernest.
Oby.
No. Oby. Albo dawaj na ten, na szpital idziemy, kurwa.
Kończymy filmik.
Dalej kieruję. Już sześć minut. Jesteśmy. A chodź, kurde, ten, będziemy samochody niszczyć teraz.
Krzyczeć do żulu.
Kurwa. A moje drugie film będzie denerwowanie żulów pod Biedrą. Wiecie, co to kurwa znaczy. Mamy takiego jednego żula.
Nazywa się Rysiek.
Rysio, taki pijakiem kurwa jest do maksa. O, idzie żul.
O. <laughs>
Dzień dobry. Dobra. Sklepik z połem.
Wchodzimy tutaj?
Dawaj, Ernest. Co kurwa? Dawaj.
Za wysoko. Tak.
No. Idzie, idzie, idzie.
Kurwa, to boli, a.
Co boli?
Trochę. To poręczę.
Ja. C P N, tam gdzie kurwa hot dogi są.
Mniam, mniam.
No, a tutaj kom... A tutaj jakiś kurde sąd. Sądowy. Dobra, to na tyle. Polecam Kacper Wojewoda, zapraszajcie mnie i Ernesta Mazura. No, kolejny odcinek, drugi, to będzie o żulach, którzy łap, łapią nas z Ernestem. Do, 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 za dwa tygodnie dopiero będzie, albo jutro. Zobaczymy, na razie.